Oczywiście jak y, przyszło co do czego i muszę zrobić test Coopera, czyli pójść biegać i muszę pójść biegać, bo trener mi powiedział, że deszcz to nie jest żadna wymówka. No właśnie, jak już do tego doszło, to zobaczcie, co tu się dzieje za oknami. No to to, to jest dramat, no. Spróbujemy. E, test Coopera mam... Cicho mi tu. Test Coopera muszę zrobić e, w miejscu, w którym mogę biec sześć minut w jedną stronę i sześć minut w drugą stronę. Dla tych, którzy nie wiedzą, dwanaście minut biegnięcia jak najdalej się potrafi. No i to wyznacza standardy, jak chodzi o tętno i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Nie wziąłem oczywiście wodoszczelnej obudowy na GoPro, więc nie wiem, czy to się uda, czy to się uda nagrać, jak biegam, bo jadę też sam. No ale dobra, spróbuję. Jak pamiętacie miejsce, w którym raz przebiegłem dziesięć kilometrów, a drugi raz próbowałem i mi nie wyszło, no to jest właśnie tutaj i to jest super miejscowa w ogóle do tego testu Coopera. Jakby ktoś z was mógł, w ogóle Podlasie jest zajebongo, bo tutaj jest dużo lepsze powietrze. Ja na przykład tutaj dużo lepiej śpię i dużo lepiej mi się tu biega. E, więc jakby ktoś chciał sobie przyjść pobiegać, to jest takie miejsce właśnie. Tutaj to jest las Jednaczewski, e, a tak naprawdę wjazd do tego lasu i tutaj e, jest park, można się zaparkować, jest taki wał przeciwpowodziowy, po którym nie wolno jeździć, więc wszyscy jeżdżą. E, no i tutaj będziemy zaraz, znaczy będziemy, znowu mówię o sobie w liczbie mnogiej. Tutaj będę za chwilę właśnie biegał i robił ten test Coopera. Jezus Maria, moja dupa. Eee, no i tak. Trzymajcie kciuki. Psa z kulawą nogą nie ma, sam tu będę. Ale dobrze, bo jest miejsce do zrobienia rozgrzewki, sobie tu pod daszkiem zrobię. Jeżeli się tam zmieszczę. To się przykleimy. Też macie takie coś, że nawet jak jesteście sami, to parkujecie prosto. Nie wiem, to jest mania natręctw czy co? Zawsze myślę o tym, że jak ktoś przyjedzie, popatrzy na to, jak ja zaparkowałem, to pomyśli, no debil, no debil, dlaczego on tak zaparkował? Do dupy, więc staram się zawsze, żeby było dobrze. No dobra. Misiaczki moje kochane. Rozgrzeweczkę robimy. Rozgrzeweczkę robimy i, i ciśniemy. Dobra, robimy rozgrzeweczkę i ten. I walczymy test Coopera.
Udało się. Jeszcze muszę się porozciągać na koniec. Udało się, znaczy się udało zrobić test Coopera. Z tego, co widziałem kątem oka, to w tym teście, czyli dwanaście minut biec jak najdalej. Nie wiem, ile przebiegłem, ale biegłem średnio w tempie jakieś sześć, sześć trzydzieści minut na kilometr. Czyli minutę szybciej niż, niż moje takie ostatnie tempo, w którym komfortowo biegam. A po drugie jest to, jest to trzy i pół minuty szybciej. Jest to trzy i pół minuty szybciej niż biegałem, jak zaczynałem ponad miesiąc temu. Także jest nieźle. Ten deszcz, jak biegłem, to mi nie przeszkadzał. No tyle, że okulary zdjąłem i wrzuciłem do samochodu. Mam wrażenie, że mi lecą gluty z nosa. Jestem ciekaw, czy to widać w ogóle. Mam nadzieję, że nie. Dobra, ja dzisiaj po cichu będę mówił, dlatego że wszyscy śpią, a Ola zaraz będzie spała i może mnie nie zastrzeli za nagrywanie znowu o pierwszej w nocy. Wygrzebałem zdjęcie z dwa tysiące piętnastego roku. Tak, nie, z dwa tysiące szesnastego roku, po, które zrobiłem jeszcze w starym mieszkaniu. To zdjęcie zrobiłem po powrocie z Woodstocku na Ukrainie i to jest taki szczytowy moment mojej grubości. Mianowicie ja tam na tym zdjęciu ważyłem sto trzydzieści dwa kilogramy. Wygrzebałem to zdjęcie dzisiaj w telefonie i zrobiłem porównanie z tym, jak wyglądam dzisiaj. I tak wygląda dwadzieścia pięć kilogramów różnicy, czyli ja tam ważyłem sto trzydzieści dwa kilogramy, dzisiaj rano to ważyłem sto siedem, więc taka jest różnica w dwudziestu pięciu kilogramach tłuszczu. Jak sobie myślę dzisiaj o tym, że miałbym wrzucić sobie dwadzieścia pięć kilogramów cegieł do plecaka i w tym chodzi-, z tym chodzić, to, to, to się za głowę łapie. Także mimo tego, że grubość u mnie nadal jest na poziomie moim zdaniem nie do przyjęcia, to zobaczcie jeszcze, jak to było kiedyś. I teraz ja na tym koncercie na Woodstocku na Ukrainie w ogóle pełna widownia ludzi, no bo to taki plenerowy Woodstock jak u nas, trochę mniejszy co prawda, ale, ale jednak.
I ja na pierwszym utworze, słuchajcie, się wywróciłem na plecy tam i to nie dlatego, że, że byłem nawalony, tylko wymyśliłem, że przyczepię sobie taką chustę, jak miał Nikki Sixx do paska od gitary i po prostu zapomniałem o niej, biegłem do tyłu, na nią nadepnąłem. I na pierwszym numerze się wywróciłem na plecy i, i to spoko, bo takie rzeczy jak się dzieją na scenie, no to potem człowiek udaje, haha, że specjalnie jeszcze się tam pokulałem celowo. Problem jest taki, że... Mm, znaczy w ogóle nikt nie zauważył z technicznych, co się stało, bo wszyscy byli zaaferowani, bo pierwszy utwór, tam pirotechnika, jakieś cuda się dzieją na scenie, a, a nikt nie zauważył, że ja się wywróciłem niechcący, dlatego że ja grałem dalej, nie przerwałem tego grania. Problem się zrobił taki, że ja przez to właśnie jak wyglądałem, jaki byłem gruby, ja nie mogłem wstać, nie? I co tu zrobić, żeby nie było wstydu? I gdzieś tam się odepchnąłem nogami, wjechałem na dupie za, za scenę w ogóle i dopiero tam się tam podniosłem, techniczny pomógł mi wstać i, i w ogóle no nie było to wszystko najprostsze. I po tym jak zszedłem z tej sceny, po półtorej godzinie grania, okazało się, że ja nie mogę chodzić, nie? Tak mnie kolana bolą. No i te dwie rzeczy, plus siedzenie w busie z bandą chamów, którzy się ciągle <laughs> śmiali, że ciechan gruby. No ja mam do siebie sporo dystansu, tam to już się wpieniłem się już trochę na nich. No ale to też mi dało do myślenia i tak wszystko to do kupy spowodowało, że jak wróciłem do Polski, to postanowiłem zrobić sobie zdjęcie na pamiątkę, bo postanowiłem już nigdy tak źle nie wyglądać. I dlatego właśnie taka jest, taka jest geneza powstania tego zdjęcia. Ja pamiętam, że wtedy za odchudzanie się wziąłem w, w taki dziwny sposób, bo Wojtek Balczun, pewnie znacie gościa z zespołu Chemia, podsunął mi taką dietę, dietę, taką pseudodietę oczyszczającą, którą się stosuje tydzień. Nie, trzy tygodnie. Trzy tygodnie. W ogóle jakaś bardzo dziwna dieta, to coś a la jakaś modyfikacja diety doktor Dąbrowskiej, że tam się jadło określone warzywa, określonych się nie jadło, że mogłem się na przykład nażreć ziemniaków ile chciałem, ogórków kiszonych, ale jakichś innych rzeczy z kolei jeść nie mogłem. I przez te trzy tygodnie mi tam zleciało rzeczywiście chyba z osiem kilogramów, więc, więc to było skuteczne. No i później gdzieś tam tymi małymi krokami się odchudzałem, aż znaleźliśmy się rok później w momencie, tutaj y, znajdziecie na tym kanale filmy y, archiwum, czyli początki, trudne początki grubej akcji. To, y, to ta gruba akcja się właśnie zaczęła chwilę później, jak y, dietę od Wojtka Balczuna y, tam stosowałem przez jakiś czas i zobaczyłem, że się da, nie? Y, także to jest taka geneza tego zdjęcia, y, które tutaj widzicie. No oprócz tego, a propos tego biegania, które widzieliście dzisiaj, no to czas tam rzeczywiście taki sześć trzydzieści minut na kilometr, no tak bez brawury, ale myślałem, że będzie gorzej. Byłem zmęczony rzeczywiście, ale myślę, że tam by się dało jeszcze docisnąć trochę, więc następnym razem jak będę robił ten, ten test Coopera, no to już będę wiedział, na co zwrócić uwagę i I, i, i że mogę trochę więcej. No ale jak sobie przypomnę, słuchajcie, ten dwa tysiące szesnasty rok i to, jak ja tam wyglądałem i się czułem, i to, jak wyglądam dzisiaj, jak sobie przypomnę, jak biegałem ponad miesiąc temu, tam w drugim czy w trzecim odcinku Grubej Akcji tutaj na tym kanale, a, a i, i z jakim tempem biegałem, bo tamto tempo to wynosiło dziewięć czterdzieści jeden chyba. To możecie na Endomondo zobaczyć, podejrzeć sobie. dziewięć czterdzieści jeden, a dzisiaj biegałem przez te dwanaście minut w tempie sześć trzydzieści. No to, to, to jest kolosalna różnica i, i to nawet nie było tak, że ja myślałem, że umrę, tak jak wtedy przy tych początkach, nie? To wcale tak źle nie wyglądało. Więc teraz plan na jutro jest taki, że... A, bo ja potem jeszcze po bieganiu miałem tutaj takie ćwiczenia ogólnorozwojowe wzmacniające dolne partie pleców i mięśni brzucha, bo to podobno jest dobre do pływania, więc, więc jeszcze po bieganiu coś takiego było dzisiaj grane. To wrzucałem już na ten kanał tam z siłowni te, te ćwiczenia, to to jest właśnie to. No i jutro jakiś rower, półtorej godziny. No tak jak widzieliście wczoraj, ja tutaj przyjechałem do Łomży, do, do, do teściów i wrzuciłem do Robura, wrzuciłem do Robura rower i z rowerem przyjechałem, a przyjechaliśmy tu Roburem, bo jakieś doniczki z kwiatkami, już w ogóle z jakimiś drzewami, już nie chcę myśleć nawet o tym. Także tak. Yy, wycieczkę Roburem do Łomży i z powrotem. No, także działamy dalej. Zachęcam serdecznie tam do sekcji komentarze. Bardzo, bardzo, bardzo jestem ciekaw waszych opinii na temat tego zdjęcia przed i zdjęcia po. Jeszcze jedna rzecz jeszcze mi przyszła do głowy, bo tak wiele osób się zastanawia, jak to jest, że ktoś się tak mógł spaść, na przykład jak ja na tym, na tym zdjęciu z dwa tysiące szesnastego roku dzisiaj. A prawda jest taka, że to jest tak jak z rosnącymi włosami, nie? Że człowiek się nagle budzi któregoś dnia, tak jak ja po powrocie z tej Ukrainy i się okazuje, że coś jest bardzo nie tak. Nie? Po jakimś czasie nagle się okazuje, że włosy ci bardzo urosły i patrzysz w lustro i, i tak naprawdę widzisz różnicę dopiero, widzicie różnicę dopiero jak to obetniecie. To a okej, to tak było. I to tak narasta, narasta, no i nikt nie kładzie się spać chudy i nie budzi się gruby. Problem jest taki, że, że ludzie tacy jak ja po prostu nie panują zupełnie nad tym, co się dzieje i, i gdzieś tam spychają to na drugi plan. No i taki jest rezultat, że, że któregoś dnia człowiek wstaje rano i się okazuje, że to nie mieści się w drzwi, nie? Nie mieści się w żadne ubrania. A propos ubrań, jest jeszcze jeden sukces i nie pamiętam, czy o tym tutaj wspominałem, czy nie. Jakiś czas temu poszliśmy na zakupy, no z pół roku temu, może lepiej, przed wylotem na Filipiny, to kiedy to było? To jakoś w październiku chyba.
I kupiliśmy jakieś ciuchy dla mnie, w tym, w tym spodnie. Jedne z tych spodni, które kupiliśmy, po prostu wzięliśmy nie ten rozmiar przez pomyłkę. Ja przymierzyłem jedne i widziałem, że pozostałe to jest mniej więcej to samo, więc po prostu wzięliśmy hurtowo, bo ja strasznie nie lubię robić zakupów. Więc jak wchodzę w jedne i rozmiarówka się zgadza, to po prostu biorę inne już bez mierzenia. No i okazało się w domu, że wzięliśmy rozmiar za małe spodnie, nie? Ja nie mogłem w nie w ogóle wsadzić nóg nawet. A parę dni temu Ola mi je przyniosła, żebym je założył i słuchajcie, ja w te spodnie, bo ja wtedy powiedziałem, dobra, to zostawmy je, bo ja się w nie kiedyś zmieszczę. I wszedłem w te spodnie parę dni temu, także jutro jak wrócimy, to może mi się uda to nagrać. Spodnie, w które w ogóle bez szans, ale tak totalnie bez szans, w sensie nie mówię, że nie dałem rady ich zapiąć, ja po prostu nie dałem ich na siebie wcisnąć. To są spodnie, które założyłem teraz bez problemu. Bez problemu je zapiąłem. Co prawda, gdybym miał zrobić przysiad w tych spodniach, to by był straszny huk i kupa śmiechu, ale założyć założyłem. Także są postępy, są sukcesy i te małe sukcesy codziennie, codziennie składają się na taki większy, jak na tym zdjęciu.